Obchodzimy dziś Dzień Ziemi, czyli moment, w którym w sposób szczególny myślimy o dobru planety i ochronie środowiska. Zastanawiam się, czy takie firmy jak Emitel w ogóle mają coś do powiedzenia w kontekście ekologii. Czy na przykład jest tak, że tego rodzaju działalności, nawet bardzo chcąc, nie da się środowiskowo optymalizować?
Na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że firmy działające w podobnym obszarze jak Emitel przepalają energię. W przypadku Emitel można się z tym nie zgodzić. Dlaczego? Ponieważ nieustannie dążymy do tego, by usługi, które świadczymy, były świadczone w taki sposób, który od strony technologii jest optymalny. To znaczy dbamy o środowisko, staramy się tam, gdzie to tylko jest możliwe, wykorzystywać urządzenia o najwyższej efektywności energetycznej. Budujemy własne instalacje fotowoltaiczne, które też zmniejszają ilość energii, którą pobieramy z sieci, a doskonale wiemy, że w miksie energetycznym Polski sporą część tej energii generujemy z paliw kopalnych, więc to jakby nie patrzeć też powoduje szkody w środowisku. Stąd uważam, że w przypadku Emitel absolutnie nasza działalność w znaczącym stopniu zmniejsza ilość szkód, które potencjalnie możemy temu środowisku wyrządzić.
To powiedzmy o konkretach. Jakie działania spółka podjęła w ciągu ostatnich lat i o ile procent w ciągu ostatnich lat spółka zmniejszyła swój negatywny impact na środowisko?
Na przestrzeni ostatnich lat Emitel oprócz instalacji na własnych obiektach farm fotowoltaicznych prowadził różne inne projekty, które miały zmniejszyć nasz ślad węglowy. Mogę powiedzieć, żeby też odnieść się do cyfr, na przestrzeni od roku 22 do 24 nasz ślad węglowy zmniejszył się z 55 tysięcy, ponad 55 tysięcy ton ekwiwalentu CO2 do około 8. To radykalna zmiana.
Imponująca liczba.
To radykalna zmiana, tak. Ona nie bierze się znikąd. Ona się bierze z takiej, po pierwsze, pracy u podstaw. To znaczy, mamy pracowników, którzy są świadomi tego, jakie operacje wykonujemy i też co możemy zrobić, żeby zmniejszyć nasz ślad węglowy, ale czyli to, co oddziaływuje na nasze środowisko. Instalujemy i modernizujemy oświetlenie zewnętrzne po to, by korzystać z najnowocześniejszych opraw LEDowych. Wykorzystujemy coraz to nowsze urządzenia o zdecydowanie większej efektywności energetycznej niż te, które jeszcze w tej chwili funkcjonują. Więc zastępując je automatycznie optymalizujemy nasze zużycie energii.
Ale również wykorzystujemy wszelkie pomysły, inicjatywy, które właśnie od naszych pracowników wychodzą, które zmniejszają per capita nasze zużycie energii. Tak?
Czyli rozumiem, że w firmie jest taka zielona skrzyneczka, do której można swoje proekologiczne pomysły przynieść w jakiejkolwiek formie mailowej, osobistej.
Tak, absolutnie tak. I bardzo sobie cenimy właśnie otwartą komunikację. Dzięki temu tych pomysłów jest sporo. Jest sporo i ten wkład, który pracownicy przynoszą, dzięki temu na koniec powoduje tak radykalną zmianę.
Powiedzieliśmy o działaniach własnych spółki, no ale oprócz tego są jeszcze oferowane przez nas usługi i produkty. I pytanie, czy właśnie te usługi i produkty pomagają klientom Emitel w optymalizacji ich negatywnego oddziaływania na środowisko i w jakim stopniu?
Ja bym powiedział w ten sposób, że możemy usługi, które Emitel świadczy, podzielić na dwa takie nurty. Pierwszy nurt taki bardzo oczywisty, które dzięki wdrożeniu klient może obniżyć albo wprost swój ślad węglowy, czy swój wpływ na środowisko, ale też może wspierać lokalne społeczności. Generalnie sama idea Smart City w technologii LoRaWAN, którą Emitel świadczy, co do zasady celem ma...
Jest to o oszczędzaniu środowiska, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs>
Mamy inteligentne parkingi, które wspierają w tym przede wszystkim władze miast, które dzięki usłudze Emitel mogą ułatwić swoim mieszkańcom lub osobom, które akurat w danym mieście się przebywają, znalezienie wolnego miejsca parkingowego.
Czyli nie krążymy po mieście, tylko jedziemy prosto do miejsca i mniej CO2 idzie do atmosfery. Dobrze to rozumiem.
Absolutnie tak, absolutnie tak. To jest jedna z usług, którą świadczymy. Druga, z której jesteśmy również bardzo dumni, to kwestia mierzenia zużycia wody na licznikach końcowych w wodociągach. To jest rzecz, która we Wrocławiu od dłuższego czasu już funkcjonuje i jesteśmy pewni, że ona wpływa w znaczący sposób na zmniejszenie marnotrawienia wody. To znaczy dzięki tej usłudze nasz klient, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji we Wrocławiu, jest w stanie wychwycić nawet najmniejsze wycieki, które dotychczas były bardzo trudne do wychwycenia, które po prostu, mówiąc wprost, dla nich stanowiły koszt, bo marnotrawiły wodę, ale dla środowiska to było marnotrawienie wody, która jest dobrem rzadkim w Polsce. Sami doskonale o tym wiemy, że jest coraz większy kłopot z tym, żeby ten niezakłócony przepływ wody o dobrej jakości był zapewniony. Stąd takie inicjatywy absolutnie wpisują się w to, biznesowe, ale i środowiskowe podejście naszych klientów, ale też Emitela.
A czy jest to prawda, bo słyszałem takie zdanie, że a propos naszych klientów 70% wszystkich emisji radiowych prowadzonych no właśnie dla partnerów, klientów jest napędzanych zieloną energią. Czy to prawda i co właściwie w tym kontekście oznacza termin zielona energia?
Tak, 70%, ponad 70% energii jest zapewnianych z źródeł, które można nazwać zielonymi. Część z nich to są źródła własne. To są te instalacje fotowoltaiczne, które mamy na ponad 90 naszych obiektach. Oprócz tego Emitel od wielu lat kontynuuje strategię, którą obrał, w której kupuje na towarowej giełdzie energii gwarancję pochodzenia, czyli kupujemy gwarancję tego, że określona ilość energii, którą Emitel wykorzystuje później w, można powiedzieć, napędzaniu tego biznesu, który mamy, pochodzi z źródeł odnawialnych. Tak? I to jest coś, co absolutnie nas wyróżnia na tym rynku i z czego jesteśmy również bardzo dumni.
W porządku, to jest grupa tych bardziej oczywistych produktów, które wprost pomagają klientom zaoszczędzić energię, ale co bardzo mnie zaciekawiło, powiedziałeś też o tych mniej oczywistych. Jakie to są usługi?
Z tych mniej oczywistych to na początku powiem o tym, co jest takim, można powiedzieć, developmentem, który Emitel w tej chwili dość mocno próbuje zgłębić, mianowicie kwestia dronów, monitorowania tego ruchu powietrznego. Tych dronów jest coraz więcej. Chcemy być operatorem, który nazywa się Use Space Provider, czyli dbającym o bezpieczeństwo lotów. Bycie tym Use Space Providerem dla nas jako Emitel może mieć bardzo namacalny wpływ, ale też ten namacalny wpływ może być i dla społeczności lokalnych, i dla wszystkich, którzy będą chcieli w przyszłości korzystać z usług firm albo posiadać własne drony. W jakich sytuacjach te drony mogą być wykorzystywane? Po pierwsze, w terenach trudno dostępnych, na przykład jako dron transportowy, który czy przetransportuje jakąś paczkę, ale czasami też w niektórych sytuacjach może mieć to znaczenie pod kątem na przykład ratowania ludzkiego życia. Nie zawsze da się wszędzie dotrzeć quadem, albo lot helikopterem jest znacząco droższy i nie zawsze możliwy. Taki dron może to zrobić za nas, dotrze szybko i sprawnie i komuś właśnie może uratować życie.
Czy to oznacza, że jako miłośnik górskich wycieczek, po szlakach oczywiście, nareszcie pożegnam z tych górskich szlaków te zasmradzające terenówki, które przewożą transporty do schronisk? Taki jest cel?
Jeden z nich na pewno, absolutnie się z tym zgodzę i to na pewno Dla miłośników gór byłoby coś, co w znaczący sposób poprawiłoby ich komfort i radość, którą czerpią z tego, że przebywają w tych pięknych okolicznościach przyrody.
No i też chyba zielony oddech dla szlaków, dla lasów, które często pokrywają te szlaki.
Kolejną rzeczą, która też nie jest oczywista i ktoś by powiedział, jak to jest możliwe, to jest kwestia naszej, powiedziałbym, korowej od lat działalności, czyli kwestia emisji radia i telewizji. Dlaczego nie jest to oczywiste? Ponieważ badania, do których udało nam się dotrzeć, pokazują, jak znacząca jest różnica związana z śladem węglowym, który bierze się ze zużycia energii niezbędnej do tego, żeby przez godzinę, bo taki okres czasu został badany, dostarczyć do odbiornika końcowego albo sygnał w technologii IPTV OTT, czyli to są te popularne platformy streamingowe, ale też dla porównania naziemną telewizję cyfrową. I wyobraź sobie, że dla naziemnej telewizji cyfrowej ślad węglowy, który pozostawia godzina odbioru tego sygnału i tego materiału, który odbieramy, to około 3 gramy, kiedy w porównaniu platformy streamingowe zostawiają między 26 a 37 gramów.
Czyli wygląda na to, że kiedy po pracy wracam do domu i dla relaksu oglądam jedną z platform streamingowych, to szkodzę środowisku bardziej niż gdybym w tym czasie oglądał linearną telewizję czy słuchał radia.
Tak, twój ślad, który zostawiasz w środowisku, jest większy. Tak? I dlatego nie jest to oczywiste, bo ludzie pomyślą, no jak to, przecież Emitel, te ogromne obiekty, te...
Samochody techniczne, na diesel.
Tak, tak, to się nie spina. No tak, spina się. Dlaczego? Jeden nasz obiekt, jedna emisja to jednak potężna przestrzeń, która jest pokryta sygnałem docierającym do każdego, kto w tej przestrzeni mieszka. Tego nie da się zrobić w podobny sposób, korzystając z usług platform streamingowych. Tam jednak do każdego domu musi być dociągnięty jakiś sygnał, czy to w formie bezprzewodowej, czy przewodowej. W górę to są potężne centra danych, które muszą utrzymywać ten sygnał w dostępności. Stąd bierze się ta znacząca różnica między tym śladem węglowym, pomiędzy usługą naziemnej telewizji a platform streamingowych.
Bezsprzecznie działalność Emitel pochłania i zużywa energię. Tego nie da rady ominąć czy całkowicie zniwelować, ale tę działalność da się optymalizować i sprawiać, żeby była jak najmniej szkodliwa dla środowiska. Rozumiem, że nie zamierzamy zaprzestać tych działań, zamierzamy je kontynuować i intensyfikować.
Mogę zapewnić, że Emitel Będzie dalej dbał o to, by w jak najmniejszym stopniu wpływać na otaczające nas środowisko, co też jest już potwierdzone posiadanym certyfikatem ISO 14001 związanym z zarządzaniem środowiskiem, ale też tym, co mamy w planach. Jesteśmy w trakcie implementacji systemu zarządzania energią według ISO 50001, który tylko i wyłącznie podkreśli i uwiarygodni nasze nieustanne dążenie do tego, by w sposób optymalny zarządzać swoimi obiektami i energią, którą te obiekty potrzebują do działania.
Jesteśmy eko i mamy to na papierze.
Tak, i nie zawahamy się tego użyć.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzięki.